No dobra, teraz chciałbym zobaczyć, jak w te niedzielne, skacowane popołudnie, przedpołudnie w sumie jeszcze, już po browarku na kaca będzie się jeździć. Tylko tak, to jest szybka gra i to była kampania. Właśnie ja nie pamiętam, co to był pojedynczy wyścig. Dobra, startuj w najróżniejszych wyścigach, wykorzystując samochody ze swojego garażu. Tak. Nauka jazdy to pewnie naucz się... A, no to dobra, to były te próby czasowe, za to były samochodziki. Tam już to dostałem, dobra. Dobra, trudno. Trzeba start z miejsca, to mi daje samochód. Aha, bo to było. Czym jest nadsterowność? Okej. Honda NSX GR4. Dobra. To jest nadsterowność. Obejrzyjmy sobie filmik, bo to warto oglądać sobie takie filmiki. No dawaj ten filmik. Co jest z tobą? No, wszyscy to wiemy. No, koło miał w drugą stronę skręconą. <coughs> Przez tylne opony. Manewr ten nazywa się kontrowaniem. To ważna technika do zapamiętania, pozwalająca na unikanie obrotu się auta. Samochód wykorzystywany przy tej dużą moc. Kurwa, jak zapierdalają te literki. Dobra. Nie ma co czytać, to trzeba grać. No. Chyba mi się nie udało.
Teraz całkowicie mi się nie udało, co? Siema ziomku z zieloną chorągieweczką. Tak. Ale jest nowy rekord. Podwójnie, dwa razy więcej zrobiłem niż by wypadało. Ale to nic. O, na brąz. 12 600. Nie wypadaj z tego. Na srebro, dobra. Ile mi zabrakło? O, niedużo. Dobra, jeszcze ostatnia próba. O! Czemu nie chcesz jechać do tyłu? Aha, bo tu muszę... O Boże. No widzisz? Aż spaliłem gumy. No dobra, bo w tamtej grze co grałem, to było, że hamulec się wciskało, jechał do tyłu. Ja tutaj zapomniałem, że tutaj manetkami się zmienia. No trudno, pobiłem nowy rekord. Do jechania bardzo późno. Nie, nie, tak nie może być. Ostatni raz, ale przejechany. Aaaa! Nie, nie. To koniecznie musi być jeszcze raz. Dlaczego mnie tak...
Ale mnie kurwa pociągnęło. Nie mogłem złapać tego, no ale prawie na złoto leciałem już. Ziomeczku. A gdzie był duch z tego srebra? Póki co na razie na złoto się nie nadaje. Dobra, trzeba wyjść, iść dalej, później się poprawi. Dobrze. Powtórka, tu jest opcja jazdy, tablica rankingowa, wyjście. Tak by to wyglądało. No, średnio zaawansowany, początkujący, ukończony. Na brązy. Co tu masz? Zwiększenie prędkości w zakrętach. Kontrola trakcji tam wali. Nic nie zrozumiałem, co on tam pierdolił. No dobra. Poczytamy po polskiemu. Teraz zaczniesz uczyć się, jak szybciej pokonać zakręt. Jeżeli prosta za zakrętem jest krótka, prędkość wyjścia w niego ma dłuższy wpływ na czas okrążenia. Skończysz przed wejściem w zakręt, a od początku aż do wyjścia utrzymuj stały łuk, zbędny ruch. No dobra. Więc należy stopniowo skręcać kierownicą. Okej, no to przecież to zrozumiałe. Kurwa, każdy grał w Gran Turismo, to wie, jak kurwa piszczenie opon powoduje, że się kurwa zostaje z tyłu. Dobra. No jedziemy. Nie, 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 ziomuś. Aha, to wczytywanie można było sobie film włączyć, żeby sobie obejrzeć. O. Przy wczytywaniu. Proszę bardzo.
Dobra, spierdalaj. Srebro! Jak mi zabrakło, coś tam spaprałem. O, teraz to już całkiem spaprałem z tymi hamulcami. Grosiu! Co ja robię źle? Za długo hamulec nie trzymam. Dobra, nie będę patrzył, jak on mi każe hamować, pojadę intuicyjnie po swojemu. Dobra, no to! To ta intuicja mnie zawiodła. Najgorszy czas. Ostatni raz. Keep the balance. Za długo ten hamulec tam trzymam na tym. Ostatni, naprawdę ostatni. Już ostatni.
No za długo ten hamulec. To złoto jest do zrobienia. Nie, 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 nie! Kurde. Nowy rekord. A, mój rekord to jest 425. Jest złoto! Yeah! Wow! Nie myślałem, co robię, po prostu pojechałem intuicyjnie. Bravissimo! 16 tysięcy kredytów, czyli koron. Tu, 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 tu. Gitarka spoko. Dobra. Wychodzimy stąd i nie będę robił za nagrodę dalej tych, tylko po prostu chcę sobie pojechać jeden rajd. Sunday Cup, ale to czy to... Czy ja tu już nie mam tych porobionych? Ta, na złoto. Są dwa nowe. Brak ograniczenia modeli samochodów. Przewidywalne nagrody. Tak, jest brak ograniczenia, no to trzeba wziąć samochód z górnej półki. Nie wiem, czy Roadsterem będę jeździł.
Oczywiście Toyota GR. Bo cóż by innego. Fajna rzeźba. Puchar niedzielny, wyścig ósmy, wstęp do świata wyścigów, żadnych ograniczeń odnośnie modeli samochodów. Nice. Gerapa. O, zapomniałem!
Got no past, no future. Fumbling through the ether, take a ride in the Aquila. Cost you 30 liras, push a dealer, hits the meter.
Zapomniałem, że ta Mazda się tak nie kręci na tych.
Shrewd in the shadow of a beacon.
Ile ja tam miałem na tego, na zegarach?
Have a dirty weekend, interesting proposition. Insinuate and listen. What a way to make a living. To the ribbon through my hands like a reverend. Triple sixes, double sevens, and I get down to this catalyst.
Dobra, dziadki se jadą spokojnie.
A revolution.
Kurde, czemu ona tak nie chce za tego, zadriftować? No sorry, ziomuś, uderzyłem ciebie, mam punkty karne za to. Dobra, źle dobrałem samochód. 180 na godzinę. No dlaczego nie chcesz zarzucić się? Co jest grane?
1500 red cases, a multitude of faces, the body in the basement, double on the blink, you better watch the best.
Ciężko, kurde, łapie ta kierownica tutaj w tej Toyocie.
Careful with your manners, only drinking water on the cabana. Well-built family, subject to the battery. The battery, mental and nomadic in their manacles. I meant to make a metaphor for radicals. Taking off my clothes at the Lido. All I got is my decadent credo.
Po prostu trzeba było wyczuć samochód i tyle. Jest mega ciężko.
Mnie wywaliło jak zwykle. No. Pinki.
I ran the bicycle for jello given to a gang and get sold to a pack of losers down to Appaloosa. I heard you got guns, well I got fun, I got something sweet, what you call sin, so you lose, I win.
Cześć, Golf. No matko, no co jest z tym samochodem? No jakbym miał napęd na 4 koła zblokowane i... Tak, i ze wślizgiem jedziemy, tak, tak. To jest dobra nuta. O kurwa. Jestem na drugim miejscu, to gdzie ten z tego pierwszego jest? Tam. Dobra, już się nauczyłem zarzucać tą Toyotą. Koniec, na drugim, no niestety. No niestety. No ale to jest do powtórzenia. Przede wszystkim na trzeźwo. O kurwa, ja mam milion kredytów ponoć. Ponad. O, tak. Haha. No fajnie. Tak do góry. Tam stabilnie jechał ten na pierwszym miejscu. Ten z pierwszego spadł, ten też spadki, tu później wbicie. A u mnie po prostu cały czas do góry. Chujowy start. I tyle. No ale mówię, to jest wszystko do powtórzenia, do ogarnięcia dzisiaj. No, ja dziękuję za uwagę. Żegnam się z wami. See you!